Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, ja tu mam <laughs> rójkę, ja ją złapałem przedwczoraj i ją tutaj zaraz przesiedlimy do, do tej barci tutaj na górę. Ale może najpierw parę, parę, parę słów. Proszę Państwa, taka rójka jak wychodzi, ona nie do końca tak szuka pomieszczenia, że jedna czy dwie pszczoły znajdą pomieszczenie, ona już leci. Proszę Państwa, to pomieszczenia to one już sobie tam wcześniej gdzieś tam upatrują, natomiast później jak ona wyjdzie, oczywiście dalej szukają, ale już te pomieszczenia wysyła najpierw leci dziesięć dwadzieścia pszczół, później leci ich sto, trzysta. Bartnicy nazywali to skałą. Cały ten proces, proszę Państwa, trwa gdzieś około ośmiu do dziesięciu godzin i te dwieście trzysta pszczół, ta skała, proszę Państwa, tą barć czyści, przygotowuje na przyjęcie całej tej rodziny i dopiero tak gdzieś wieczorem ta rójka, mając takie pomieszczenie, odlatuje. Natomiast gdy się ją spróbuje tak normalnie przesypać, czy do ula, czy do tej barci, one praktycznie nie wiedzą, <laughs> gdzie są i dalej, proszę Państwa, tego pomieszczenia szukają, dlatego bardzo często yy, uciekają. No i te pszczoły yy, wtedy, proszę Państwa, no pszczelarze, no to najlepiej je przetrzymać gdzieś trzy cztery dni w jakiejś ciemnej piwnicy. One wtedy są głodne, głodne już nie szukają, nie chodzą, tylko już siedzą tam, gdzie się je wsypie. Natomiast w bartnictwie, proszę Państwa, im szybciej taka rójka była zasiedlona, ona ma zapas jedzenia tylko na dziesięć dni, tym, proszę Państwa, lepiej i najlepiej było to robić no, już na drugi dzień. Ta rójka świeża, odpowiednio, yy, odpowiednio podana. Ja to tutaj zaraz tą rójkę podłożę od dołu. I barć, proszę Państwa, tu z otwieranym dnem, tu już jedna się widzimy kręci. Natomiast tu w środku, może będzie widoczny, ja tu wkleiłem właśnie taki jeden biały plaster czysty, żeby, żeby już miały na czysto, żeby to, ten plaster będzie kilka lat, będzie się starzał, ja go tutaj na górze nie będę wycinał. No więc, proszę Państwa, w ten sposób dajemy im szansę przejść, że zanim gdzieś polecą szukać, to najpierw sobie zajrzą tam na górę, czy im to pomieszczenie odpowiada. Jeżeli im odpowiada, to zostanie. Jeżeli im nie odpowiada, to też gdzieś tu polecą, proszę Państwa, i w lesie się osiedlą, więc straty wielkiej jako bartnicy nie poniesiemy. Teraz wystarczy już zaczekać kilka godzin. Ja tu przyjadę pod wieczór i to posprzątam.
No i teraz jak przechodzą, może to się uda. Tak się zgromadziły już w rogu. Tutaj, o, tu widzimy dwie. I tu na dole. O, zobaczmy. O. Powolutku próbują wejść, natomiast tu się już tak w środku mniej więcej rozglądają, co tu jest i czy to się będzie im nadawało do zamieszkania. Tak. Oglądają, oglądają sobie, gdzie będą mieszkać.
Pudełko już zabrałem. Pokażę je jeszcze w tej chwili, jak się tam kręcą przy wylotku, bo one sobie zrobiły wylotek tutaj w tej szczelinie, co barć pękła, natomiast na razie nie wylatują tym właściwym wylotkiem. I teraz tak, dzisiejszą <laughs> noc spędzą na pewno tutaj. Natomiast ja tu przyjadę pojutrze, przywiozę im pół kilograma miodu, bo mniej więcej tyle do pojutrza zużyją. Jeżeli będą, no to wiadomo, tutaj się wzmocnią. Jeżeli natomiast gdzieś sobie polecą i gdzieś zasiedlą jakąś dziurę w drzewie, to ja ten miód im też zostawię, na pewno po niego wrócą i też będą się zdrowo rozwijać w jakiejś dziupli tutaj w tych lasach.
One już mogą być w tej chwili dosyć agresywne, już zaczynają chyba pilnować swojego nowego miejsca zamieszkania.